Ponad tydzień temu informowaliśmy Was o tym, że odwołanie Buddy odnośnie zniesienia aresztu zostało odrzucone. Wtedy też zostaliśmy poinformowani o tym, że pozostali obrońcy nie złożyli swoich odwołań z niewiadomych przyczyn. Ponieważ, co warto podkreślić, oprócz Buddy w areszcie znalazł się również pan M G P Garage oraz dwie osoby odpowiedzialne za organizację loterii. W kwestii osób powiązanych z organizacją otrzymaliśmy ciekawą aktualizację, która pojawiła się stosunkowo niedawno. Z tego, co podaje portal trójmiasto kropka p l, rzekomi wspólnicy Buddy, czyli pan Tomasz H. oraz Adam U, będącymi kolejno prezesem oraz członkiem zarządu, również działają wraz ze swoimi obrońcami. Odnośnie Adama U otrzymaliśmy informację o tym, że jego odwołanie zostało odrzucone i podzieli on los Buddy w kwestii spędzenia w areszcie czasu aż do stycznia. Jeżeli chodzi o Tomasza H., to złożono wniosek o wyłączenie sędziego, przez co jego zażalenie zostanie rozpatrzone w innym terminie. Bo jak twierdzi obrona pana Tomasza, jednemu z obrońców nie udzielono dostępu do akt postępowania, które to są podstawą aresztowania, a w efekcie jest to naruszenie prawa do obrony. Otrzymaliśmy również kilka wypowiedzi odnośnie linii obrony, które będą prawdopodobnie przepychane przez obrońców aresztowanych. W jednej z wypowiedzi możemy przeczytać, że spółka organizowała podobne akcje z takimi twórcami jak Oj Wojtek, Stradale czy Kickster. Wszystkie loterie były prowadzone w oparciu o zezwolenia, które nigdy nie zostały w żaden sposób wycofane, co ma być dowodem na działanie według litery prawa. Z kolei w następnej wypowiedzi widzimy linię obrony mówiącą o tym, że e-booki niosą ze sobą realną wartość, co ma być elementem rozwoju działalności influencerów, a nie narzędziem do prania brudnych pieniędzy w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. Podsumowując, jeżeli przedstawione linie obrony są tożsame z tymi, które będą przedstawiane w sądzie, możemy wywnioskować, że wszystko będzie krążyło wokół tego, że odpowiednie organy wydały pozwolenia, a e-booki miały realną wartość merytoryczną, która to była jednym z głównych powodów do ich zakupu, a dołączony los był tylko niewinnym dodatkiem. Jednak jeżeli weźmiemy pod lupę sposób promocji i narrację o kupowaniu losów, to na te argumenty odpowiedzi na ten moment nie otrzymaliśmy. Z kolei od Amadeusza Ferrariego otrzymaliśmy wiele informacji na temat tego, co aktualnie dzieje się u niego wokół projektu Banda, który powrócił na język internautów w przeciągu ostatnich dni. Zainteresowany wypowiedział się na temat wyrzucenia z projektu.
Czemu mnie wywalili z bandy? To y, Zony, po pierwsze. Dobra, tak szczerze teraz o bandzie, tak szczerze, tak? Gadamy szczerze o bandzie? To ja sam powiedziałem, że już, że już nie będę działał, tak? Sam to powiedziałem, że nie będę działał. Sam powiedziałem, że nie będę, nie będę działał, bo coś tam mnie wkurzyło. Eee, no i bo wtedy Zony powiedział, że mam kika z bandy. Jako że jestem miłym facetem, to nie zrobię im krzywdy na psychice I po prostu przyznam rację. To Zony wyrzucił mnie z bandy na, tam, na poprzednim live'ie, ponieważ Zony jest bardzo wpływową postacią ogólnie. Oprócz internetu, w internecie jest wpływowy też w bandzie. Tak to skomentuję.
Końcowo nie otrzymaliśmy większych konkretów, a bardziej podgryzanie w kierunku Zonego i jego wpływowości, bo od kilku dni internet wyśmiewa jego postać przez ostatnie niezbyt dobre ruchy. Widać, że pomiędzy panami nie układa się, a konflikt wisi w powietrzu. Co ciekawe, Amadeusz zwrócił się również do Caroline Derpieński. Aktualnie buduje ona content na swojej ciężkiej sytuacji życiowej, która jest albo grą aktorską, albo faktycznie influencerka musi zacząć normalnie pracować. Otrzymaliśmy doniesienia, że ma ona wystąpić na jednej z gal freak fightowych, a Amadeusz zaproponował się jako jej menedżer, który pomoże zebrać lepsze oferty.
Czy pomogę Caroline Derpieński? Jak słuchaj, jakby chciała pomocy, to bym jej pomógł. Jeśli potrzebuje pomocy, call me. Bo jak ona tam się dostanie do innych menedżerów, to ona będzie walczyła za połowę stawki. Jestem aktualnie w Miami, także Caroline, call me. Uh, I'm in Miami right now. We can meet, we can talk, we can make the deal also. Przytapujemy tutaj do siedemdziesięciu koła, co nie? Znaczy tak do... dawajcie, do dziewięciu dyszek. Także Caroline, call me, I will help you. I will help you. Kiedyś Nikita potrzebowała pomocy, dzisiaj Caroline Derpieński. <laughs>
Wiele osób widzi powiązanie Caroline oraz Nikity, jednak i druga znalazły się w ciężkiej sytuacji, w której Amadeusz wyciąga pomocną dłoń. Pod kątem kontentu, jak i zasięgów, połączenie sił Caroline oraz Amadeusza może przynieść ciekawy efekt. Jednak zobaczymy, czy influencerka zdecyduje się na taki ruch, czy być może ma już kogoś odpowiedzialnego za jej reprezentowanie. Jeżeli zahaczyliśmy temat Nikity, warto zaktualizować to, co wokół niej aktualnie się dzieje. Jakiś czas temu informowała, że chce się ona podjąć pewnego zabiegu, który ma jej pomóc. Jednak nie zostało to zbyt dobrze odebrane, a wiele osób sugerowało podjęcie próby naturalnego pozbycia się kilogramów, na co influencerka zareagowała i przekazała informację o swoich planach za pomocą swojego partnera.
Dzień dzisiejszy po prostu Nikola nie wytrzymała i puściły jej nerwy całkowicie, odpuściła to wszystko, powiedziała mi prawdę, powiedziała, co ją boli i czy, czy, czuje, czy czuje się teraz lepiej? No tak, bo w końcu powiedziała to, jakie ma kompleksy. Yes, of course. Starałem się Nikoli przetłumaczyć i w końcu się w sumie udało, bo tego zabiegu na dzień dzisiejszy nie będzie.
Specjalnie poprosiłam Łukasza, żeby o tym wszystkim powiedział, bo ja jeszcze nie jestem po prostu na... Nie mam na razie jeszcze siły. Nie chcę się na razie pokazywać, chcę się lepiej ze sobą poczuć. Jeszcze troszeczkę odpocząć od tego wszystkiego, ale wrócę silniejsza, myślę. Może faktycznie zrobimy, yy, tak jak Sylwester mówił, glow up yy, waga, jak on to nazwał?
Kalorie coś tam.
Glow up kalorie. Otworzymy kanał i będziemy robić filmy z treningów i wrzucać na YouTube'a.
Ej, autentycznie, jeśli powstanie kanał na YouTubie o nazwie Glow Up Kalorie, to wszystko przez Wardęgę i to wszystko dzięki
Wygląda na to, że influencerka chce pójść w zdrowszą dla niej opcję, gdzie siłą woli, ćwiczeniami oraz dietą osiągnie swój cel wagowy, bez wspomnianego zabiegu liposukcji oraz dodatkowo chce tworzyć na tym content. Jednak pytanie brzmi, czy jeżeli content ten nie będzie tak chętnie oglądany, to czy influencerka zdecyduje się kontynuować to postanowienie. Kontynuować swojej kariery nie będzie również Pola Sieczko w projekcie Ekipa, do którego dołączyła po drugiej edycji programu Twoje pięć minut. Influencerka od jakiegoś czasu coraz rzadziej pojawiała się na tym kanale, co nasiliło komentarze z pytaniami, czy odchodzi ona z projektu, do czego postanowiła się ustosunkować.
Wydaje mi się, że należą Wam się wyjaśnienia i odpowiedź na jedno nurtujące Was pytanie. Odpowiedź brzmi tak. Odeszłam z kanału Ekipa. To była piękna przygoda, ale wiem, że po prostu nie dla mnie. I ja to wiedziałam i Wy to zauważaliście, że nie nadaje się do takiego kontentu. To była przemyślana decyzja, więc mam nadzieję, że ją uszanujecie. Trzymam ze wszystkich ekipowiczów bardzo mocno kciuki. To po prostu nie było dla mnie. I teraz czuję się dużo lepiej. Wiem, że to była dobra decyzja. No. Także tyle.
Pola, jak sama mówi, nie czuła za bardzo klimatu kanału Ekipy. On sam nie cieszy się aż tak dużą popularnością, jak jest to w przypadku Gen Z, a filmy czasami mają problem, aby przebić sto tysięcy odsłon. Jednak nie wiadomo, czy był to główny powód, może sam fakt tego, że projekt Ekipa był projektem drugoplanowym, miał wpływ na taką decyzję. Istnieje też szansa, że długoterminowo takie realizacje nie sprawiały jej frajdy. Zobaczymy, w jakim kierunku poprowadzi swoją karierę internetową. Niewątpliwie w dobrym kierunku pod względem zasięgów idzie też kanał Książula. Jednak za zasięgami idzie też spora odpowiedzialność i mimo że youtuber stara się być obiektywny, to nawet pozornie pozytywne gesty i miłe słowa, jak się okazuje, mogą przynieść negatywny efekt, a tak stało się w przypadku jednego z lokali odwiedzonych przez youtubera jakiś czas temu. Sprawę poruszył w swojej ostatniej publikacji.
Miejsce jak bar w urzędzie Żoliborz. My tam ostatnio byliśmy z Wojkiem, nagraliśmy film. Nawet padło magiczne słowo muala z moich ust i to tak totalnie naturalnie. No i okazuje się, że ogólnie oni nie są tam za bardzo zadowoleni z tej sytuacji. Raport warszawski kropka p l, proszę Państwa, pisze, a konkretniej pani Helena Dziekońska. Dwa tygodnie temu Książulo, znany z kulinarnych recenzji youtuber, odwiedził lokalny bar w urzędzie dzielnicy Żoliborz. Dotychczas miejsce było znane głównie okolicznym mieszkańcom, jednak po publikacji materiału o jadłodajni zrobiło się głośno. Cytat.
KSIĄŻULO narobił nam sporo kłopotów. Odkąd tyle osób usłyszało o naszej jadłodajni, codziennie mamy ręce pełne pracy, przyznaje właściciel.
Wygląda na to, że jest to pierwszy lokal niezadowolony z pozytywnej recenzji youtubera. Prawdą jest to, że wzmożony ruch może być problematyczny, jednak jest to problem, który wiele lokali chciałoby mieć. Prawdopodobnie właścicielka nie celuje w to, aby dotrzeć do jak największej liczby klientów, a chciała po prostu spełniać swoją misję w zaspokajaniu potrzeb osób z okolicy, co też pokrzyżował swoim filmem KSIĄŻULO. Jednym z często przytaczanych rozwiązań jest to odnośnie zatrudnienia większej ilości pracowników. Zobaczymy, czy lokal pójdzie w tym kierunku, czy też zamknie działalność przez zbyt duże zainteresowanie. Duże zainteresowanie jest niewątpliwie również wokół Sylwestra Wardęgi. Jednak ten prawdopodobnie znowu jest trochę wszystkim zmęczony, a na transmisji dał zrozumieć, że jak wszystko się zakończy, myśli też o odejściu z internetu, jak możemy zrozumieć naprawdę.
Ja myślę, że za rok będę miał święty spokój. I pytanie, czy na koniec, jak wszystko się doprowadzi do końca, czy unicestwić się samego też? Odejść z internetu na dobre? Wtedy i powiedzieć żegnojć.
Nie wiemy, czy to ponowne zapowiedzi odejścia, którego końcowo nie będzie, czy faktycznie mimo deklaracji, że Sylwester posiada sporo siły, jednak nie chce dalej ciągnąć swojej internetowej działalności. Aby poznać odpowiedź na to pytanie, przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać, a w międzyczasie Druid zapewne przedstawi resztę spraw, które toczą się wokół jego osoby.